Dzisiejsza uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego to wspomnienie tego wydarzenia, o którym w dogmacie jest powiedziane, że było to zakończenie ludzkiego życia Najświętszej Marii Panny. Najświętsza Maria Panna, Matka Jezusa Chrystusa, została wzięta z duszą i ciałem jako pierwsza spośród ludzi do nieba. I w tę uroczystość Kościół daje nam Ewangelię, w której słyszymy, jak to Maryja zaraz po zwiastowaniu, czyli po tym jak anioł objawił jej, że będzie matką Boga, udaje się do pewnego miasta w pokoleniu Judy, udaje się do swojej krewnej Elżbiety, która już była w takim bardziej zaawansowanym stanie, błogosławionym. Udaje się po to, żeby służyć Elżbiecie. Nie po to, żeby chwalić się tym, co usłyszała od anioła, ale właśnie po to, żeby jej służyć. Mógłby ktoś powiedzieć, że słowo służyć to takie niedobre słowo, no bo już te czasy, kiedy byli służący, minęły, teraz jesteśmy wszyscy równi. To może udała się po to, żeby pomagać, żeby towarzyszyć, żeby być razem z Elżbietą. Maryja wniebowzięta jest naszą przewodniczką do nieba. Pokazuje nam, co robić w naszym życiu, aby to niebo osiągnąć. I poprzez tą dzisiejszą Ewangelię mówi nam, że mamy być blisko drugiego człowieka. Ale jednocześnie chcemy pamiętać, <clears throat> że kiedy przyszła do Elżbiety, to po jej słowach wypowiedziała najpiękniejszą, jedną z najpiękniejszych modlitw, Magnificat. Modlitwę, która codziennie jest odmawiana w liturgii Kościoła, a więc ta służba drugiemu człowiekowi ma być zatopiona w modlitwie. W tym wszystkim ma być modlitwa, ma być obecność Jezusa Chrystusa. Pewnie pamiętamy, że pierwszy cud Pana Jezusa w Kanii Galilejskiej dokonał się dzięki interwencji Matki Bożej. To ona zobaczyła, że młodzi są w potrzebie, mieli małą wpadkę, ale na szczęście Matka Boża była, poprosiła swego Syna. Wszystko zakończyło się dobrze. Matka Boża była przy swoim synie, kiedy ten dokonywał cudów, kiedy w cudowny sposób rozmnażał chleb. Była <clears throat> wtedy, kiedy uzdrawiał chorych. Ale była też wtedy, kiedy Wołano: precz, na krzyż, ukrzyżuj go. A jak wiemy, ostatni obraz Matki Bożej na kartach Ewangelii mówi o tym, że po wniebowstąpieniu Jezusa Chrystusa Maria trwała razem na modlitwie z apostołami w wieczerniku, była razem z nimi. Modlitwa, służba drugiemu człowiekowi, obecność w tym wszystkim Jezusa Chrystusa. Chcemy dzisiaj w czasie tej mszy świętej prosić o to, abyśmy umieli z tych drogowskazów skorzystać.
Proszę zauważyć, ile osób tutaj przychodzi na ten festyn. To jest, jak na tak małą miejscowość, to jest bardzo dużo osób. I to nie tylko mieszkańcy i ci, którzy przyjeżdżają tutaj na wypoczynek, ale i z całej gminy, i nie tylko, bo z gminy Kalisz przyjeżdżają. Zresztą tu wszyscy sobie czas tak organizują, żeby przyjechać na ten ważny dzień, dzień odpustu, który jest też takim świętem całej miejscowości, bo wszyscy się po mszy bawią. To wszystko, co tutaj jest zorganizowane, przede wszystkim przez Radę Sołecką, przez Koło Gospodyń Wiejskich i pozostałych mieszkańców, bo no, jest taka potrzeba, żeby sobie pomagać i świetna zabawa wychodzi z tego, radość i oczywiście to łączenie się. Ja też mam przyjemność tu zawsze przyjeżdżać, spotkać się z mieszkańcami, z turystami. Czasami usłyszę różne rzeczy takie, a przydałoby się jeszcze to, panie burmistrzu, droga <laughs> albo chodnik. I to też warto usłyszeć. I ci ludzie się faktycznie integrują podczas tej fantastycznej zabawy.
Właśnie, to co pan wspomniał, pan burmistrz, integracja z mieszkańcami, bo to jest chyba najważniejsze, prawda?
No tak, oczywiście. To jest dzień świąteczny, też mógłbym pojechać gdzieś sobie z wędką nad jezioro, ale to dla mnie jest naprawdę ważna sprawa, żeby tu być, bo tu jest okazja się spotkać na raz właśnie z wieloma ludźmi i z nimi w sposób taki uśmiechnięty, bo to jest w końcu, bo to jest święto, porozmawiać na luzie, bez jakichś niepotrzebnych <laughs> właśnie nerwów, a tu jest dzień świąteczny i faktycznie, ale o wszystkim można porozmawiać.
Większej spiny.
Przynajmniej to tak wygląda z mojego punktu widzenia, a dla mieszkańców to naprawdę jest dzień świąteczny i zabawowy.
Rzeczywiście, naprawdę panuje tutaj fajna, taka przyjazna, można rzec prawie taka domowa atmosfera. I fajne jest też to, co pan burmistrz wspomniał, że nawet turyści, którzy tutaj są w Dominikowie, zatrzymują się na jakiś czas, żeby po prostu zobaczyć, co tutaj się dzieje i pouczestniczyć w tym życiu społecznym Dominikowa i okolicy, nawet jeżeli nie są stąd.
Tak, tutaj jest wiele osób, które przyjeżdża tak sukcesywnie i ja myślę, że dla nich to też jest jakaś wartość, że jest zorganizowany taki festyn, bo chętnie tu przychodzą. Mogliby w tym momencie być gdzieś nad jeziorem, na plaży, ale oni, mam nadzieję, że też widzą tą wartość tego zaangażowania. No przede wszystkim tych ludzi, którzy się tu angażują w te wszystkie przygotowania, to jest też wielka wartość. I ci, którzy korzystają z tego, widzą to i jestem przekonany, że doceniają i dlatego przychodzą rokrocznie i bawią się wspólnie.
Tak, jeżeli już mowa o zaangażowaniu, to tutaj słyszeliśmy, że koło gospodyń wiejskich jak w zeszłym roku robiło ponad 2-3 tysiące pierogów, żebym się nie pomylił, to w tym roku zrobiło ich koło 4700 i z tego, co słyszymy, też te pierogi schodzą naprawdę, naprawdę szybko, więc naprawdę cieszy oko i cieszy to wszystko, że tutaj po prostu widać to całe zaangażowanie przy całym tym festynie.
Tak, te pierogi są hitem. One są tak świetnie podsmażone i dlatego są takie pyszne. <laughs> I cała wieś, można powiedzieć, a przede wszystkim koło gospodyń jest zaangażowane. Byłem wcześniej przy takim lepieniu pierogów. Sam nawet próbowałem lepić w tamtym roku. Nie jest to taka prosta sprawa, ale można oczywiście się wprawić a kobiety w Dominikowie to chyba są mistrzyniami w tej fachu.
I najważniejsze, że faktycznie są smaczne te pierogi.
W tym roku po raz pierwszy zajmowała się Pani właśnie organizacją festynu. Niech Pani powie, jak to przebiegło i czy sprawiało to taką satysfakcję Pani przy robieniu tego wszystkiego?
Bardzo. Satysfakcja była zadowalająca, dlatego że ja lubię współpracować z ludźmi. Dziewczyny są tutaj niesamowite. Większość dziewczyn z koła gospodyń jest już tego starszego wieku. Ja jestem młodszym pokoleniem. Lubię modernizować to, co one tam sobie wymyślają. One jednak są starej daty i tak trzymają się twardo zasad, ale jednak nie. Trzeba było postawić na swoim. Trzeba było powiedzieć, inaczej będzie w tym roku, jest lepiej, jest więcej atrakcji dla dzieci. Nastawiłam się głównie na dzieci, na osoby dorosłe oczywiście wieczorem, ale myślę, że priorytetem są tu wszyscy, tak? Że dla każdego jest ten festyn, dla każdego są te potrawy robione ręcznie. Dziewczyny poświęcały swój czas, swój cenny czas wieczorami, lepiły 4800 pierogów na
Właśnie wspomniałem 4700, nie pomyliłem się aż tak dużo, ale jest to i tak więcej.
Dokładnie. Słuchaj, wyobraź sobie 4 dni. 4 dni im tylko zajęło te 4800. To jest jakiś rekord. Siedziały, śpiewały, lepiły i naprawdę miały z tego bardzo dużą frajdę.
Panie nam mówiły, że w przyszłym roku planują 10 tysięcy zrobić.
Zapraszam do pomocy. <laughs>
Oprócz tego jest też scena, na której aktualnie trwają występy. Jakie to są występy?
Jest to grupa My z Choszczna oraz zespół AZ, który będzie grał od 16 do 2 w nocy. Będzie prowadził konkursy, zabawy dla wszystkich i młodych, i starych oraz wieczorną dyskotekę.